Cześć, witam Was na moim nowym kanale noszącym nazwę Niczym Ja. Pomysł na kanał wziął się stąd, że wielu znajomych mówiło mi, że moimi pomysłami powinienem podzielić się z ludźmi w sieci. Myślę, że YouTube będzie odpowiednim miejscem, a czy ma jakiś to sens, to już ocenicie sami. W tej chwili na kanale Niczym Ja nie ma ani jednej subskrypcji, więc co z tego będzie, przekonamy się niebawem. Jak widzieliście w tytule filmu, dzisiaj planuję pozyskać wodór z wody. Na koniec przetestujemy go w ten sposób, że zamkniemy go w małym baloniku, przystawimy do niego płomień i zobaczymy, czy działa jak powinien. No to zaczynajmy. Jeszcze ogień. Jak widzieliście, trzepnięcie było niemałe, więc mam już taki plan, że na dniach napełnię większy balon, duży balon, napełnię duży balon wodorem i będę do niego strzelał płonącymi strzałami. No myślę, że powstanie z tego coś ciekawego. Ja sam już się nie mogę doczekać. Do zobaczenia.